Cześć wam wszystkim. Dzisiaj niedziela, fajny dzień. O, tam sobie zostawiłem, ta jutro jedzie jaśniejsza. O, ta się z tym sparzyła. Tutaj para żółtych jeszcze się. O, tamta samiczka z boku. O, tą po środku też, też sprzedam, bo na co mi to. A tamta to jej siostra. Wszystkie te samice moje to są po tych samych. Czyli ta młoda, późna, żółta też. Jakby ktoś chciał, to opierdzielę, bo też już mi plany krzyżuje. Ładne, pełne kapcie, nie żadnych przeplotów. W lotach też żadnych przeplotów nie ma. O, i to cała parka czerwonych zostawiłem. Ta czerwona to jutro pojedzie. Dwaj panonią. Mam nadzieję, że w jedną stronę tylko nie będzie sprzedaży. Jak coś, to jak ma pan fajnego samca podobno, to coś tam się pomijamy i, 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 i może coś na zmianę krwi. Ja coś uchowam, pan coś uchowa i będzie dobrze. O, tą żółtą jeszcze, tą w środku, co jest, to muszę sprzedać. Jakby ktoś chciał, to też pełne kapcie, żadnych przeplotów, nic. Tak, o, ta co tutaj jest, fajna. Późna, ona taka najpóźniejsza jest. Musi się jeszcze spierzyć, to będzie jeszcze lepsze. Miałem to zostawić, ale z drugiej strony ja to zostawię. Już mi tu koliduje, bo pary rozbija. O, zejdziemy na dół. To pokażę. Te niech se dziubią, dziuby. O, Wajszwanc do mnie jedzie. Za pół godzinki przyjedzie podobno. Czarny. Te tu kurde trochę posprzątałem, bo to pozamarzane. Jakie koczki. Jakie koczki. Te też głodne. Głodomorki. Głodomorki, głodomorki. Samce i... O Jezu, głodne. Dobra, kolega przyjedzie, to się im sypie. Chlania. Niech żrą.
Mówię, tej żółtej muszę, muszę wziąć i ten zdjęcia jakieś porobić czy coś. Jakby ktoś był zainteresowany, to sto pięćdziesiąt złotych. Tam to mi nie pisać ile i czy jak, czy coś. Bo ona jest dobry gołąb i nie jest odpad żaden, więc... O, te w... ona jest po tym samcu. Tamta to jest jej siostra. Tu jest jej siostra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O. Wszystkie takie fajne są kapciate. Tamta lepsza, bo ta ma taką brudkę, ale... Ale coś jest w tym gołębiu, że sobie zostawiłem. Macie. Zejdą na dół, to może im się ten. O, tutaj. Te są najfajniejsze. To ziarno wezmę. Najfajniejsze dzieciaszki to są. Ta najlepsza rasa jaka. Maluchy. Najbardziej wdzięczne gołębie chyba jakie mogą być. O, żółte berlinki tak chodzą. Fajna rasa. Te wiedeńskie to są. I fajnych dużo się nachowało. Takich naprawdę. Na lentach, na białych ogonkach. O, ten będzie do sprzedania. Ten na białym ogonie. Tyle młodych mam po nim, że... Na co mnie to? Ale to to tam kolega taki bierze. Tam takie bielsze się popierzyły i na lentach. Fajne. Te są naprawdę gołąbki. Nie wiem, może nie jakaś klasa wystawowa, czy jak tam ludzie mają, ale ładne, wyczyściły się. Zobaczymy, czy berliny zeszły. Nie zeszły. Może zaraz zejdą. Dzisiaj niedziela, piękny dzień. Może tak nagram trochę. Piękny dzień jest.
Nie wypuszczam, zaraz idę na spacer. Chociaż te wiedeńskie to mógłbym wypuścić, to one sobie tu po podwórku. Ale zdążą się nalatać cały sezon. O, jaka rodzinka? Cała rodzinka. Fajne, naprawdę są. Naprawdę. To jest jednak, jak sobie uchowasz, to takie będziesz miał. Tych białych też nie lubię za bardzo, ale tych wiedeńskich wolę takie na lentach, ale też mam tam pozostawianych. Bo wiem, że to są po tych kończatych, to o, tutaj jest cała rodzinka. Może zejdą. Te już się parzą, ładnie się poparzyły. O, tak jest. Może zejdą na dół. To bym je nagrał, jak sobie dziubią, bo one fajnie wyglądają na tych rusztach. Mata. Może na górze trochę nagram tych jasnych. Samice. Chodzą tryple. Boćki, cała parka zostawiona. O, Darek, to jest ta żałobna, też jutro jedzie, ta koroniata. Jedzie na wycieczkę. Przeplotka. Ona fajna. O, jaka bialutka. Fajna, fajna. I Wajszwanc. No zobaczymy, jaki Wajszwanczyk przyjedzie. A tam byle na zmianę krwi był, ja tam też. No wtedy mojego sprzedam. O, i tutaj. O, i co ta berlinka robi? Te to cała para. I tamte czerwone też, aż się tak później to wszystko pieprzy.
Jedno wchodzi w drugie, walczą. Nie jest za dobrze. O, te tutaj też grukają. Gruki małe. Głodne. O, te nie chcą zejść. Mówię, to jest tata tej z tego górnego gołębnika, siostra jej. Jakby ktoś chciał, to tam można napisać. sto pięćdziesiąt i bez negocjacji. A te czarnuchy siedzą, zobaczymy, co to wyjdzie. Dobra, no. Co tu dużo nagrywać. Jakieś tam ziarno. Myszka mi się tu chyba gdzieś wdała. Siedzą, parzą się jak. Tu cała parka się sparzyła, samczyk gruka. Tu cała parka, tam na górze cała parka. A tu to nie wiem, co się dzieje, ale jakaś wojna. Wojna się dzieje, wojna. <laughs> O, tam cała parka się sparzyła. Tutaj cała parka. A ten samczyk to jutro pojedzie, to ona jajka chce znieść. No ale niestety nie będzie jajeczek. No i tyle, no. Taki szybki filmik. No tu jest ta cała parka. Ten fajny, co gruka. Ten co gruka. I ten też jest fajny. Też czymś tam sparzył. Tamten jest fajny, bo taki białawy i on ma taką lentę delikatną na ogonie. Właśnie takie lubię. One tylko czekają na gniazda. Z tego też będzie pan zadowolony. On ma ciemny ogonek, ale puści go pan na gołębnik, to na pewno się będzie wyróżniał. No, fajne niebo. Reszta pod hordami siedzi pod wolierami. Niewypuszczane, kisze je. No dobra, narka. Pozdrawiam wszystkich.